Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. To będzie drugi odcinek dzisiejszy. Taka, kochani, wieczorna na luzie pogadanka. Praleczka mnie się tutaj wiruje. No, tutaj, jak Wam wcześniej pokazywałam, na szorcie Malediwy se jadą, kochani. No i nie należy się dać, kochani, czerwcowej melancholii pogodowej. <clears throat> Nie należy się dać, kochani. Musimy dbać o siebie, kochani, w tych czasach szczególnie. Są to ciężkie czasy XXI wieku, czasy wielkich zmian, kochani, dla całej ludzkości. I są one tak rewolucyjne, że jak się na to wszystko nie przygotujesz, jako w niebie, tak i na ziemi, no to po prostu zwariujesz, pierdolniesz lub pierdolniesz w kalendarz. Także uprzedzam Was, żebyście po prostu wracali do swojego miejsca spokoju, żebyście dbali o siebie, nie naciskali w tym momencie za bardzo na siebie, bo to jest czas odpoczynku, dostosowania się naszego ciała do nowej wibracji Ziemi. Kochani, wszystko, co robaczywe, będzie z tej ziemi strząśnięte. No a zostanie to, co się Panu Bogu, kochani, podoba i co no, powinno zostać, tak? Dbajcie o siebie, niezależnie, czy jesteście prości, czy krzywi, wysocy, czy niscy, grubi, czy chudzi. Zaakceptujcie siebie takimi, jakimi jesteście. Kochajcie siebie z całej siły. Róbcie dla siebie wszystko, co najlepsze, co sprawia wam przyjemność, co sprawia, że czujecie się tak po ludzku utuleni, kochani. Bo być człowiekiem, nie wiadomo w sumie, co to znaczy. W dzisiejszych czasach nie mówię o takim pojęciu ludzkim, jakie znamy, ale mówię o takim pojęciu human being, tak? Na tej planecie być. To nie jest prosta sprawa.
Nie jest taka prosta, jak się komuś by mogło wydawać, kochani. Więc chciałam Was trochę tak encourage'ować i dbajcie o siebie. Jedzcie dobrze, śpijcie dużo, odpoczywajcie. Marzcie same najlepsze rzeczy w swojej głowie dla siebie i dla wszystkich ludzi. <clears throat> Żeby ten świat, kochani, się jakoś wyprostował. Życzę Wam miłego wieczorku, kocham Was i buziaczki.